Przepraszam bardzo.
Tak?
Pan tu pracuje?
Nie, ku... hobbystycznie stoję z shakerem za randomowymi barami.
Tak?
O, czy jest pan barmanem?
Jestem misjonarzem, moją misją jest na za darmo w trakcie pracy.
Jestem barmanem.
O, robi pan drinki.
Ale tylko w Thermomixie z tylnej okładki pani domu.
Robię drinki.
Świetnie, niech mnie pan czymś zaskoczy.
No kurwa patera.
Kiedyś wziąłem A P U B nocy w dzień.
Pan zrobiłby pan mojito?
Niestety nie mamy mięty.
A to nie jest mięta?
To, to nie jest mięta, to jest taka roślina podobna do mięty, ona tak samo pachnie, ale jest trująca, z Andaluzji.
Aha, to nie wiedziałam.
Ja ją zabiorę z pani widoku, żeby panią nie myliło i nie kusiło, dobra?
A dobrze, a to w takim razie gdzie się napije mojito?
W knajpie obok. Siema piękna, może napijesz się jakiegoś drineczka?
Nie, dzięki, mam chłopaka.
O nie, a już myślałem, że będziemy żyć długo i szczęśliwie.
Ale ja tu pracuję, jestem barmanem.
Ja myślałam, że chcesz mnie postawić, być moim sponsorem. Nie, bo będę musiała płacić.
Zawsze możesz odrobić na zmywaku.
Ty zamawiasz, ja robię i ty płacisz, tak?
To nie, dziękuję.
To z siku.